To hej, oto jest kolejny film z Minecrafta, ponieważ tak. I ponieważ możemy, prawda?
Tak.
I znowu jest ze mną kurczak w stroju astronauty i Hekitoro.
Hejo.
Tak jestem.
Cześć.
Znaczy teraz to w sumie już w stroju z żelaza, ale no.
Tylko...
No więc em, opowiedz na kokosowy o naszych, o, o ogólnie planach na ten, na, na, na ten film.
No. Ogólnie to ym, zdaliśmy z tego. Od dzisiaj Hekitoro to Numernabis i ma wybudować tam pałac. Ma być ogromny. Stąd dotąd.
<laughs>
Ja będę budować ekspiarkę, a Hacia dostał specjalne zlecenie od Kleopatry, żeby, budow- żeby wybudował ogromny kibel. Dwa razy większy od pałacu.
Co? Co? Czekaj, co?
<laughs>
<laughs> Czekaj, że co?
Dwa razy większy od pałacu.
Okej, interesujące.
<laughs> Taki, co by Klaudia się zmieściła. Albo nie, bo nam będzie kraść.
A, aż tego nie... Aż takiego nie ma, żeby, żeby kurde, wiesz. Nie ma tyle miejsca w całym świecie Minecrafta, żeby tak budować.
Mm. A, no dobra.
Żeby na Klaudzie był. To wiesz, chłopie.
Dobra, to może takie pięć razy mniejsze od pałacu, ale nie więcej.
No mucha nie siada.
A skąd ja... <laughs>
No, to, to, wiesz, takie... W tym kiblu ma być takie...
No siada czy nie siada?
W tym kiblu ma być takie ekskluzywne wstrańsko, że, na, że to gówno będzie takie, no wiesz, idealnie...
Soczyste.
<laughs> idealnie prestiżowe, że się mucha ze straj nie siądzie.
<laughs> Soczyste gówno.
Więc tak to się mówi, mucha nie siada.
Wiecie co, ja chyba zrobię sobie łopatę, bo to mnie wkurza.
E, weź moją chyba. Bo ja, e, no, taką sobie, tak, tak, bo, ja, bo ja taką sobie używam ogólnie.
Gdzieś ty ma... Gdzieś ty rzucił? A tu.
Pod twoje nogi. N numer na bisie.
Szpadel. No dobra, jestem Numernabisem i teraz oto zamienię coś z niczego.
A ja jestem kim?
Aha, to mi służy do obrony, to fajnie.
Ja jestem twoją babcią i ci każę robić i, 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 i robię dobro, i robię dobre obiadki.
No. Kurde, mi przypomina się pewna rzecz.
Ja jestem babcią, robię dobre obiadki. Co?
Aż mi się coś, jakaś, coś przypomniało.
Na przykład co?
Kiedyś taka...
Hekitora ma, Hekitora ma flashbacki od babci?
Możliwe.
Flashbacki z domu babci.
Mam. No, Granny.
A. Interesujące.
No. To ja byłem tym uciekającym. <laughs>
Właśnie, upuści właśnie upuściłem wiadro lawy na ziemię i się nie wylało.
Co, nie możesz?
Upuściłem właśnie na ziemię <laughs> wiadro lawy.
To nie jest złe.
<laughs>
Taki.
Nawet nie, żeby to było dziwne to Minecraft, ale no.
Utworzyłem pole uprawne.
Wow, fajnie.
Tu macie dowód, tu macie dowód mojego, mojego sukcesu.
Ja już robię powoli podłogę, coś na kształt podłogi.
Dość na kształt.
Przydałoby się tak... No, przydałoby się trochę tego kolorowego drewna. Wiesz, takiego. Czerwone, niebieskie, takie inne sprawy. A łopata mi się zniszczyła pięknie.
O.
Fajne to drewno.
No wiem.
Mi chodzi, że to ładnie wygląda na takim na teksturpaku.
A, okej. Dzieci obiadek.
No, za chwilkę będą ściany postawiane, jeśli się mi uda. Przed... Przede wszystkim trzeba zrobić łóżka, żebyśmy mogli spać.
Dzieci obiadek, mam, mam, mam pięć chlebów.
O, fajnie.
Które zjem sam.
Jaki okrutnik.
Żartuję, chodź, dam, dam, dam wam trochę.
Idę po łopatę.
Ej, patrz. Tu, tu. Tu.
No. Ech.
No, rzuciłem się tam. Patrz, tam, tam leży.
O, dzięki, jest lepiej. Zrobię se łopatę, bo tak.
Pa- łopatę?
Bo mnie stać. Tak, łopatę.
Łopatę.
Tak, łopatę. Nie, nieźle.
Wmontowałem crafting table w podłogę.
Okej.
Nie wiem po co.
Przyda mi się.
Albo nie, może nie, może nie tutaj. Ale patrz tutaj.
O, przyda mi się. Ja wyrównam teren. Bo tak, bo mnie stać tutaj na kopanie.
A ja żem się wysiurał.
I, ile dirta będzie w ogóle miał, panowie?
Na farbę. <laughs>
Tak, przyda się. No trzeba to zniszczyć! Dobra.
To ma grzyba.
Brutalność dla ziemi.
Tak, bo to, bo to ma grzyba.
Grzyba to ma Klaudia w kupie.
O nie.
Co? Czemu pierdzisz?
Nie pierdzę.
To nie, co? Kokosowego pytam. Kokosowy, czemu pierdzisz?
On jest wyciszony.
Nie wiem.
Ja, ja słyszę wszystko i czuję nawet.
Ginekolog dentysta.
Ginekolog dentysta.
<laughs> Był taki mem. <laughs> No i skoro już mamy wyrównaną część terenu, można robić rozpiź...
Ale poczekaj, to nie wygląda okej, wiesz.
No wiem, w sumie.
Naturalnie musi być, poczekaj, poczekaj chwilę, okej? Daj mi chwilę.
No.
A, naturalnie musi być. Mniej więcej.
Chcesz trochę dirta ode mnie?
Mam dużo dirt. <laughs> Mam trzy takie chyba. Jakieś trzy takie diety mam w chłopie. To wiesz.
To ci się przyda. Jeszcze więcej.
No z pewnością. Dobra, jest chyba...
E,
Chyba okej jest, nie? Mi się wydaje w miarę.
no to jakby co jest koniec tego. Ściany tutaj. Zamierzam to zrobić tak. Tutaj tak. Tak na rogach tutaj zamierzam zrobić te, a dobra, jak to zrobić? Tutaj tak.
E, użyj mózgu.
Tak, uż-, używam.
Dobrze ci idzie, lepiej niż mi na pewno. Co? Czemu się śmiejesz, Mirku?
<laughs>
Mirku?
Co nic.
Jak, jak co?
<laughs> Używam. No.
No, Pirku.
Kilku.
Szukam czegoś.
Okej.
Takiego jednego w bocie.
Trochę się boję. Szczerze. O, schody, patrz.
Mm.
No fajnie. Dzięki, że mi pomagasz, jak, jeśli chcesz, bo ja ogólnie samemu to miałem zrobić.
E, no wiesz, numer, numer nabis miał, pom miał pomoc od, od, od golów, nie?
No w sumie. <laughs> Racja. Racja, racja. Łóżka jeszcze by się przydały. Takie o, od...
Dobra, jestem już.
Łóżka takie... O,
Wróciłem.
No.
Żyję.
o, obiadek, synku!
<laughs> Słyszałem to! W sensie byłem tu, ale nie mogłem gadać.
Chodź tutaj. Chodź tutaj.
I czekaj. Te chleby i tak zjadłeś już.
Nie, są dwa jeszcze.
Ci znam.
Gdzie ten bot?
O kurde.
Jezu, co ja tworzę. Ja to powinienem trochę powiększyć, ale dobra.
Przynajmniej mam koncept, jak to zrobić.
Dobra, to wy se tam budujcie, a ja se też będę budował.
E, jakoś wiesz, chwilowo ta, bud- chwilowo ta budowla jakoś do mnie nie bardzo przemawia, wiesz? Jak mamy szczery.
Co? Niesymetrycznie.
Znaczy w sensie nie przemawia do mnie ta, ta, ta budowla, nie wiem czemu, tak, tak, tak mi się nie bardzo podoba. W sensie.
Nie podoba ci się?
Nie wiem czemu.
Taka mech.
Nie wiem właśnie. <laughs> Wilku, nie gin! Wilku, nie umieraj! Wilku, żyjesz czy nie?
Ej, właśnie nam by się... Panowie, by się nam przydały łóżka.
Co ty nie powiesz naprawdę? Wcale nie jest tak, że zawsze jak umrę, to, to chodzę jakieś sto bloków dalej.
No.
Ja już tyle razy umarłem, że już, na, że już, że już na pamięć, że już na pamięć znam drogę od, od spawna do, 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 do tego miejsca. <laughs>
What are you doing in my swamp?
A no tak, Purity.
Sprawdzałem.
Dobra, ale ja to, ja to nagrywam, wiesz.
Wiem.
To czemu to włączasz?
<laughs> Ja pierniczę. Co tu się dzieje?
<laughs>
Nie wiem, co tu się dzieje, ale mocno tutaj...
Ej, macie, m- macie trochę tego...
Mocno było.
Yy, jak to się nazywa?
Drewno?
Tabliczek?
Kaczka.
Skraftuj sobie.
Dobra. Potrzebuję tak z dziewięć.
Albo chodź, albo chodź tu chwilę.
Kaczka.
Chodź na chwilę.
To najpierw czekaj, tylko najpierw muszę znaleźć przejście. Zapamiętam je w końcu.
Czemu mówisz, że to ma być mech tutaj, ta... No.
Znaczy wiesz, z tego co ja z, z tego co ja myślę, że, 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 że zrobisz, to, to jest właśnie no, tak, tak, taka moja opinia, ale to jeszcze nie wiadomo do końca, to wiesz. Będę na, na razie będę patrzył, co robisz.
Myślę, żeby tu zrobić przejście takie.
E, Kokosowy! Dlatego, że za długo czek...
Co?
Dla, dlatego, dlatego, że, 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 że zwlekałeś bardzo, bardzo, bardzo długo na chleby, to nie będę, to ja ogólnie, żebym zjadł, bo byłem głodny.
Panowie, ja tu mam... Za chwilę będzie ciemno tutaj.
Zaraz będzie ciemno.
Zaraz będzie ciemno.
Dobra, jestem. Gdzie macie te drewno?
No ja mam... Ja, ja dopiero, żebym wykopał jakieś pustaka, to wiesz.
Hmm. Wykopał drewno.
To niezłe drewno.
Ja wykopałem trzy sztuki desek.
Zaraz się... Kiedy, kiedy kopiesz des, kiedy kopiesz deski.
Dokładnie.
Des, de, de, deski boli, jak, jakie kopiesz nogą.
Co budujecie? Jakoś daleko stąd, czy nie?
Piwnicę. No, no ja nie wiem gdzie, wiesz. <laughs>
Się zdziwisz.
No właśnie.
A, wow, ale daleko!
W, w nie w tą stronę. Ale wielkie, wow.
No, robię wielkie jak chciałeś.
To już mi kibel kurde będzie większy.
O. To ma być odtąd, dobrze, bardzo dobrze pokazane. Ma być odtąd dotąd, dokładnie, taki wielki, stąd dotąd. No.
<laughs>
No, chciałeś szeroki i tak...
Daj trochę drewna.
A to kibel będzie większy. Oj. Kokosowy, poczekaj chwilę.
Mówisz?
Dobra, wystarczy.
Aż, łap.
Dzięki.
Bo mnie za chwilę tu potwory będą atakować.
Kokosowy?
Co?
E, masz, masz to.
Co?
E,
Ej, potwory, bo tu będą.
Uuu, dziękować. Idealnie. Mm.
Pan, zwijamy się do środka, bo potworki.
a, a jest sens. Ja od tego mam tarczę, żeby się bić, to będę, to, będę, będę kurde wojownikiem e, z, z deflakiem.
W wojowniczym żółwi ninja.
<laughs> Wojowniczy lisio ninja.
Dokładnie.
Wojownicza babcia.
O nie, już mi przypomniał, nie.
Co?
Przypomniałeś mi, jak byłem mały, znalazłem na takiej stronie Wyspa Gier taką babcię, taką grę, co się nazywała Zła Babcia.
O nie, ja wiem co to jest.
No! Noż ty.
O nie. Już mi przypomniał, dlaczego.
No byś wysadził mi. Kurde, moje dzieło. Byś wysadził, to mi się...
Ajajaj. Za, za dużo ich tu jest.
Mm. Ja myślę, żeby zrobić łóżka, żebyśmy panowie nie mieli kłopotów później.
Tak, jesteśmy blisko spawna, ale dobra.
No raczej bym wolał, nie?
No, gdzie...
Kto chce łóżko obok mnie? <laughs> Kto chce mieć łóżko koło mnie?
Ja.
<laughs>
O nie, będę musiał spać samemu, o nie, o nie, co to będzie?
Trochę ryzyko. To, to złączymy w trzy.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Tak.
Dobra, piwnica. E, jesteśmy w piwnicy.
Nie bierzesz, nie bierzesz jadła, ni napoju, zostawcie nas w spokoju. No.
No ja że całe wziął.
<laughs> Tak trzeba mówić do Pilka, jak przychodzi tego na nagrywki.
Właśnie, no.
O Jezu. Nie idę tam. Jak na razie.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie.
Pano, a wy gdzie jesteście?
Ja biję szkielety i się umieram. Ale będzie jedzonko z tego, bo mam dar kości na mo i mączkę kostną będę miał.
Ej, musicie zrobić kociołki.
Do.
O. W kociołek będę...
Do bigosu, bo w kociołkach bigos grzano.
<laughs>
<laughs> Jak to się mówi, w kociołkach bigos grzano.
Podoba mi się ten koncept.
No. W słowach wydać trudno bigos, smak przedziwny, kolor i woń cudną.
Co ci jest, powiedz mi?
Nie no, osta- ostatnio uczę się tego bigosu z pana Tadeusza na pamięć, żeby umieć go gotować.
<laughs>
Na ile chcecie, na ile chcecie długą ścianę?
Proste. Nie wiem, jakby, żeby, nie wiem w sumie jak pasuje.
Długa ściana.
Ty jesteś, ty jesteś numer nabis tutaj.
Właśnie.
To zrobię na hmm, pięć. Pięć jak przyzwoita.
Jak numer nabis.
Tak.
To nie ma sensu.
No co, że nie ma sensu, ale jest czymś sens?
Sens jest...
Normalnie?
Eee, dupa remiksy.
No tak, do paremiksy racja.
To jest sens życia.
O Jezu, nie, nie, on tu idzie, tu idzie creeper.
<laughs> No i?
Nie chcę, żeby mi działkę rozwalił. No.
Jak rozwa...
Kurde.
Masz, proszę bardzo, już. Bezpiecznie <laughs> jest.
Ja będę bud- budowniczym, ale no, niech mnie zostawią creepery.
To twój największy wróg.
Tak. Nie ma. O, cześć, zombiaczku. Pomogę ci. O Jezu.
Ja mam siekierę. Na dwa hity mam, mam, mam wszystko, wszystko to wiesz, nie?
Działeczkę zrobię tutaj, do, do tej szerokości.
Jaką działeczkę?
No tutaj, no to nasze, nasze budownictwo, co tutaj robimy. Widzisz?
Aha.
To zrobimy do, do tego otóż kwiatuszka. Tu.
Kwiatuszek. Ale nie istnieje.
No bo został zmazany.
Naprawiłem go właśnie.
Ziemniak!
<laughs>
Ziemniak.
Ten głos zawsze, ten głos zawsze był śmieszny, nie wiem czemu.
Ziemniak!
Klaudia bardzo dużo je fasoli. W głowie się jej od niej pierdoli.
I on, i on brzuch boli.
Nie. Ona tylko je i je, ta nie ma końca. Nie bólu. Przynajmniej jeszcze, przynajmniej jest szczęśliwa.
To jak oddychasz?
<laughs> Brzuchem!
Oli.
Nie ma brzucha. Przecież mówiłeś, że Klaudia nie ma brzucha.
Co?
Nie ma kształtu. W ogóle. Jest, jest to bezkształtna, jest, jest y, cieczą.
Że Klaud... Ej, co to było?
Klaudia jest gazem! <laughs>
<laughs>
Klaudia, to nie ciecz.
Klaudia to jest babcia.
Nie. Skąd te przypuszczenia?
Bo jest stara.
Wędkę do Ameryki.
Ma dwadzieścia tysięcy.
A, no.
Ameryki.
Spider Jockey! A ja, a ja mało H P.
Ja kopię, buduję, kopię.
O, o.
Ała.
Czemu?
Ratunku!
Pomóc ci?
Tak! Mam pół serca. On sobie sam pająka zabił właśnie, ten szkielet. Co, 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 co nie... Fajnie.
Czemu robisz chleb z kości?
Bo łogry z kości robią chleb.
Jesteś chłopem.
No bo, no bo stosujesz się do znanego przepisu Shreka.
Łogry robią z kości chleb.
Chleb z kości a la Shrek.
<laughs> Dokładnie.
Chciał.
Ale miał być ogromny, no co pan? Co pan chcesz ode mnie?
Grzyba.
<laughs> Grzyby. Grzyby.
Grzyby.
<laughs> Grzyby.
Czemu grzyby?
Grzyby, no.
Grzyby.
Grzyby.
Taki dobra, chodź tutaj na chwilę.
Czekaj, bo jestem do góry latam. Nie widzisz?
Ty latasz? O, czy, czytujesz?
No.
On na haksach leci.
<laughs> No tak.
To patrz, ej, Hacia, Hacia, to patrz na to. No nie trafiłem!
W co?
W ciebie!
A.
O nie! Lisek strzela!
Ja wam dam bajojajo. Bajojajo?
Się za mnie strzela, pomocy!
Ja ci dam bajo jajo, ty.
Nie, pomocy, nie! Czekaj, kurna. Nie! Nie czekaj, mam trzy serduszka!
<laughs> Śmieszne.
A czemu?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
W ogóle już tak odruchowo klikłem Alt, żeby zrobić unik.
Alt?
Alt, Alt F.
Alt.
A może Alt F cztery?
No to też.
A.
<laughs> Ej, taki unik, nie? <laughs>
<laughs> Tak.
Kombinacja klawiszy. Góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, lewo, prawo, B, A.
Start.
Y, chcecie okna w tym pałacu? <laughs>
Wszystkie luksusy
Tancerki.
No pewnie.
mają być.
No.
Co?
Jeszcze...
Tańcerki muszą robić to tak.
<laughs>
Y, to, to wam zrobię.
<laughs>
To tutaj macie do narzędzi, raczej tam macie do narzędzi, a tutaj będziecie mieć wyjście takie fajne.
I kokosowy umarł. Wyciszył się. To go zabiło.
Tenterki?
<laughs> Tak.
<laughs>
Hacia!
Co?
Hacia! Patrz co mam! Patrz co mam! Patrz co mam!
Rozdymkę?
Hacia, patrz co mam, patrz, nie, coś lepszego, patrz co mam, patrz co mam, patrz na to. Haciu, gdzie ty jesteś? Patrz, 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 patrz.
Czy to są skórzane bu- Czy to są skórzane buty?
Możesz sobie to pomalować. Tak, możesz sobie to pomalować. Wyglądać, jakbyś chodził w gównie.
Amelinium.
Kalosze sobie zrób zielone.
O, tak, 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 tak.
Tak, zrobię tak. Nie mamy, nie mamy kaktusów.
Daj żarcie.
Eee, daj, daj kości.
A gdzie ty mi nawet tego żar...
Zrób se sam, co rąk nie masz do roboty, tylko na gotowe
Przecież ty miałeś, wziąłeś te kości chyba, czy nie?
Nie.
czekasz?
No to, to są w skrzyni na dole.
Nic mi nie dałeś.
<gasps> Drzwi! Dobra, robimy podwójną śluzę.
Ja tu, rob...
A.
Idealnie.
ja tu robię okna też, będę potrzebował więcej szkła.
Trzymaj, gdzie ty jesteś?
Z kości.
Macie więcej...
Z kości chleb.
Macie więcej...
Kurna, nie to klik, nie, nie to chciałem.
Macie więcej szkła. <laughs>
Ja, ja nic nie mam.
Nie chodzi do ciebie ten Pirku.
Ale to czemu się pytasz wszystkich?
No ja nie mam. <laughs> Właśnie.
Ale ty jesteś gdzie indziej.
No.
No i co?
Ty jesteś w innym uniwersum.
Ale się każdy... A, no co?
Jestem tu.
Ale jest na głosowym.
Ale się... Właśnie, a, właśnie, a ty każde, a ty każdego pytasz.
Jest... No bo się pytam, no. A...
Hekitoro, co masz w beczce? A nic ciekawego, no.
Babcie.
<laughs>
Do...
Pirku, co, Pirku, co wysłałeś?
Znalazł go realnie, więc nie mieszka.
Co ty Pirkowi wysłałeś?
Nie wiem.
Co to jest? <laughs>
Gdzie?
A, Pirku!
Nie wiem...
O! Co ja?
Proszę mi to wytłumaczyć.
Ale ja nie wiem, o co chodzi.
Oto na przykład.
Nie wiem, co tam się dzieje. Się dzieje, ale nieźle musi być.
No co to jest? No wytłumaczcie mi to! No! <laughs>